Partnerami portalu motorecords.pl są Pensjonat Górski Potok oferuje noclegi na czas wyścigu górskiego w Siennej. Hotel Spichrz oferuje noclegi na czas rajdu gdańskiego Baltic Cup. Górny Sport. Producent klatek bezpieczeństwa, rozpórek, mocowań foteli i innych. Ireko Motorsport. Producent klatek bezpieczeństwa. Kwadrat. Z pasji do motorsportu.
Paweł, jesteśmy przed pierwszą eliminacją górskich samochodowych Mistrzostw Polski 2015, zawody w Załużu. Powiedz, jakie emocje masz związane z tą trasą, bo jest dość specyficzna. No i powiedz też, jak wykorzystałeś przerwę między sezonami.
Nie no, cieszę się bardzo, że w końcu uda nam się wystartować w tym roku, <laughs> znaczy taką mam nadzieję. W Załużu zadebiutowałem w 2009 roku i prawie zawsze tutaj stawiałem się na starcie, oprócz właśnie pamiętnego tamtego roku. Super trasa, super atmosfera. Chyba w całej Polsce nie ma takiej atmosfery jak tutaj w Załużu, dużo kibiców. Liczę, że uda się pojechać jakiś dobry wynik. Wracam po przerwie. Tak naprawdę w tamtym roku zrobiłem 15 km, to nie mogę uznać, że jeździłem w tamtym sezonie. Tak naprawdę po dwuletniej przerwie wracam i bardzo się cieszę, że jestem tutaj.
MotoRecords.pl oferuje zawodnikom nagrania wideo. W celu złożenia zamówienia prosimy o kontakt e-mail. W tytule maila prosimy podać nazwę zawodów, nazwisko kierowcy i numer startowy.